Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała.
W owym czasie, gdy znowu wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego tłumu, bo już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Jeśli ich opuszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: jakże tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7. I polecił tłumowi usiąść na ziemi. A wziąwszy 7 chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je podawali. I podawali tłumowi. Mieli też kilka rybek i nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli dosyta, a pozostałych ułomków zebrali 7 koszów. Było zaś około 4000 ludzi. Potem ich odprawił. Zaraz też siadł z uczniami do łodzi i przybył w okolice Dalmanuty. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, w dzisiejszej Ewangelii, którą przed chwilą usłyszeliśmy, widzimy Pana Jezusa, który w cudowny sposób karmi zgłodniałych ludzi, którzy przyszli szukać szczęścia, słuchając Jego nauczania. Na chwilę będą szczęśliwi, bo się najedzą. Ale dla owych głodnych nad jeziorem większe znaczenie niż chleb miało to, że doświadczyli łaski od Boga. Cud rozmnożenia chleba jest zapowiedzią czegoś większego niż chleb podtrzymujący życie biologiczne. Jest zapowiedzią łaski Bożego życia, które On chce nam przekazać. Czyni to na wiele sposobów, ale najdobitniejszym znakiem Jego miłości są sakramenty. I na pierwszym miejscu wśród tych sakramentów jest Eucharystia, choćby ta, w której dzisiaj uczestniczymy, w której Chrystus przez znak materialnego chleba przemienionego w Jego ciało daje nam po prostu samego siebie. Przyjęcie tego chleba również oznacza wysiłek z naszej strony, ale nie jest to już bolesne wydzieranie ziemi środków do biologicznego życia, ale po prostu duchowe zmaganie.
Ten wysiłek, który czynimy, czynimy go z miłością, bo On jest miłością. Można zadać sobie pytanie, bracia i siostry, czy umiem zdobyć się na taki trud, aby z miłością poświęcić czas na udział we mszy świętej, starając się dobrze do niej przygotować i przeżyć ją, jak tylko potrafię? Myślę, że wam, drodzy bracia i siostry, tego tłumaczyć nie trzeba i każdy z was to czyni. Może gorzej jest z tymi, którzy na tą Eucharystię nie przychodzą, omijają choćby obowiązek niedzielnej Eucharystii, a więc uczczenia Dnia Pańskiego. A jeśli nawet przychodzą, to trzeba powiedzieć, jakbyśmy zajrzeli w ich serca, nie do końca może chcą ją przeżywać. Raczej czasami obserwuje się, że stoi ktoś jak statysta, bo trudno gdzieś jest wydobyć z siebie słowo na odpowiedzi, które kierowane są z ołtarza podczas tej Eucharystii, czy też skupić się. A często ludzie się, można powiedzieć, zmagają z tym i mówią o tym, że trudno mi się jest skupić na mszy świętej. To dzisiaj właśnie warto sobie odpowiedzieć na to pytanie. Jak już było wspomniane na początku mszy świętej, obchodzimy też wspomnienie Matki Bożej z Lourdes. Warto spojrzeć na nią, która mówi nam o wartości ofiary, która ostatecznie prowadzi do życia. Tradycja Kościoła mówi nam, że Maryja nie cierpiała fizycznie, wydając na świat Zbawiciela. Jednak jej macierzyństwo od początku naznaczone było krzyżem, aż niewypowiedziany ból matki trwającej przy umierającym na krzyżu synu. W Lourdes wiele osób doświadczyło fizycznego uzdrowienia za wstawiennictwem Matki Bożej. O wiele więcej odnalazło chyba sens swojego cierpienia, a także sens troski o chorych i ludzkiego starania się o ich zdrowie. W tym, bracia i siostry, przejawia się nasza miłość, która ostatecznie jest życiem Boga w nas, życiem wiecznym, zaczynającym się już tu na ziemi. Dziś Pan Jezus pyta nas, także odnosząc się do Ewangelii, tak zwyczajnie, ile mamy chlebów? I tak naprawdę, ile byśmy ich nie mieli, tyle Pan Jezus ich potrzebuje. A dlaczego? Bo Pan chce dotrzeć do każdego z nas, do każdego człowieka. Dlatego Kościół chce Cię dzisiaj jakby rozpoznawać z Twoją wiarą, z Twoją miłością i prosi Cię o Twoją pomoc.
Może dzisiaj taka symbolika jest potrzebna, by powiedzieć: daj Mu dobrze przeżytą Eucharystię. To jest kolejny chleb. Daj Mu Twoją modlitwę. To też chleb. Daj Mu tę decyzję o pojednaniu się z Twoimi bliskimi, szczególnie z tymi, którzy Cię urazili. To kolejny chleb. Daj Mu sakramentalne pojednanie z Kościołem. To kolejny chleb. Daj Mu trochę ofiary, Twój post, Twoją solidarność, Twoje utrudzenie, Twoje smutki, ale i Twoje radości. To kolejny chleb. Daj Mu miłość wobec Jego słowa, które pociesza i wzmacnia. To kolejny chleb. Daj Mu w skrócie cokolwiek, o co Cię prosi, nawet jeśli uważasz, że to tylko trochę chleba. Dawanie tego chleba Panu Jezusowi to dawanie siebie. Dawanie siebie całego. I na zakończenie bardzo podobają mi się słowa świętego Grzegorza z Nysy, który powiedział: kto dzieli się chlebem z ubogimi, jest częścią tego, kto dla nas chciał być biedny. Biedny był Pan. Nie bójmy się ubóstwa i dajmy Mu to wszystko, co dla nas też jest cenne. Dajmy Mu całe swoje życie. Amen.